Wiecie, że prezes amerykańskiego Nintendo nazywa się Doug Bowser? Hi, everyone! I'm Doug Bowser from Nintendo of America. Sprytne. I'm looking for a woman with hair. Wiedźmin 3 za sprawą magicznych rytuałów trafi na Nintendo Switch. Potwierdzenie tych plotek pojawiło się na streamie Nintendo. Switchowcy otrzymają edycję kompletną z dwoma dodatkami. Z późniejszych wyjaśnień dewelopera oraz ekipy Digital Foundry wiemy, że gra będzie działała w rozdzielczości 540p w trybie przenośnym i 720p w trybie zadokowanym, z opcją dynamicznej zmiany rozdzielczości w razie potrzeby. Port został więc ukupiony sporymi ograniczeniami, ale i tak szacunek, że się udało. To chyba najbardziej ambitna Switchowa konwersja. Firma Konami zapowiedziała nową odsłonę Pro Evolution Soccer, która nosi tytuł eFootball Football PES 2020. Dopisek eFootball Football odnosi się do chęci rozwinięcia e-sportowych aspektów gry. Sama produkcja ma skupić się na realistycznym ukazywaniu błędów gracza w różnych sytuacjach. Poza tym Fani dostaną m.in. nową technikę finezyjnego dribblingu, lepszą fizykę piłki, lepiej wyglądające boiska i mnóstwo innych pomniejszych nowości. Wracamy do konferencji Nintendo, bo działo się tam naprawdę dużo. Konferencję otworzył Super Smash Bros Ultimate, który tego lata otrzyma bohaterów z serii Dragon Quest. Smash dostanie też postacie z serii Banjo kazooie Nintendo pokazało też parę nadchodzących gier. Luigi's Mansion 3, w którym raz jeszcze będziemy polować na duchy. Astral Chain, grę akcji od Platinum Games, która wyjdzie 30 sierpnia. The Dark Crystal Age of Resistance Tactics. Turową grę z Uniwersum dziwnego kryształu, Pokémon Sword i Shield, które zaoferują duży otwarty świat w listopadzie tego roku. Fire Emblem Free Houses, nową odsłonę kultowej serii Taktycznych RPGów premiera 19 maja, Demon X Machina, mecha, która wyjdzie 13 września. Empire of Sin. Grę strategiczną o gangsterach z lat 20. Marvel Ultimate Alliance 3. które zadebiutuje 19 lipca. Cadence of Hyrule, Czyli przeróbkę Crypt of the Necrodancer na modłę The Legend of Zelda. Mario and Sonic at the Olympic Games. Następną sportówkę zderzającą Uniwersa Nintendo i Sega. Animal Crossing New Horizons. Czyli switchową odsłonę symulatora życia, która niestety zaliczyła opóźnienie i wyjdzie dopiero 20 marca 2020 roku. Contra Rogue Corps, Nową wersję klasycznej serii z premierą 24 września. Czy wreszcie No More Heroes 3. Szaloną reakcję od japońskiego dewelopera Grasshopper Super Manufacture. Premiera tej produkcji nastąpi w roku na Switchu nie zabrakło także remaków, remasterów czy portów. Legend of Zelda Link's Awakening, czyli remake gry z Game Boya, premiera nastąpi 20 września na Switchu, a sama gra otrzyma prosty edytor lochów. Trials of Mana, powrót klasycznego RPG zaplanowany na 2020 rok. Panzer Dragon, czyli strzelankę, którą stworzy polskie studio Megapixel. Resident Evil, którego piąta i szósta odsłona trafią na Switcha jesienią, a także Nino Kuni Wrath of the White Witch, który na Switchu wyjdzie 20 września. Na konsolę trafią też inne tytuły jak Spyro, Hollow Knight Song, Minecraft Dungeons, The Elder's Cross Blades, My Friend Pedro, Doom Internal i wiele innych tytułów. Podczas streama zabrakło Bayonety 3 ale w zamian Nintendo pokazało coś równie interesującego. Teaser następnej odsłony The Legend of Zelda: Breath of the Wild. Jaranko jest. Na targach E3 zwykle dzieje się tak, że regularnie dostajemy nowe fragmenty rozgrywki z różnych gier. W sieci krąży więc chociażby demo Vampire the Masquerade Bloodlines 2, prezentujący kilkanaście minut wałęsania się po Seattle. Wygląda to naprawdę nieźle. Ciekawie prezentuje się także rozgrywka z The Outer Worlds, podobno największego RPGa Obsidianu i jednocześnie duchowego spadkobiercę Fallouta New Vegas. W sieci można trafić też na rozgrywkę z hacken dark Genesis czy chociażby Borderlands 3. Poznaliśmy datę premiery Phoenix Point, gry tworzonej przez studio Juliana Golopa, autora klasycznej odsłony UFO czy Xcom. Produkcja opowiadająca o starciu ludzkości z mrocznymi siłami wyjdzie 3 września, trafi na PC i Xbox One, ale na komputerach przez rok będzie wyłącznie dostępna na Epic Games Store, co nieco zirytowało ludzi, którzy wspali grę w zbiórce społecznościowej. Na naszych kanałach można już oglądać obszerne wrażenia z Cyberpunk 2077, które oczywiście polecamy. Tu garść szybkich newsów. Po pierwsze, Cyberpunk 2077 wykorzysta technologię ray tracing. W pewnym zakresie, przynajmniej, grę będzie można też ukończyć bez zabijania żadnego przeciwnika. Keanu Reeves, który pomógł wypromować grę, wcieli się w niej w Johnny'ego Silverhanda, jednego z technoduchów, który będzie towarzyszył bohaterowi w postaci holograficznej, ale też jako głos w naszej głowie. A z lokalnych wieści, nowe zwiastuny i prezentacje gry sprawiły, że akcje CD Projekt wzrosły do rekordowych wartości. A z innych wieści Calypso Media szykuje remaster Commandosów 2 i Strategii Pretorians. Do usłyszenia.